Witajcie, z tej strony Adam. Dziś chciałbym wam pokazać, jak można zrobić Droidakę. Oczywiście to nie będzie taka prawdziwa seria. To będzie no taka starsza wersja z The Complete Saga. A nie z, no takich już nie powiem nowych rzeczy. Więc będą nam potrzebne takie cztery uchwyty. No sami zobaczcie, nie chce mi się dziś strzelać z gardła, bo mnie boli. Policzcie sobie te rączki. Trzy takie, o. No to przejdźmy do rzeczy. Bierzemy dwie takie. Potem bierzemy taki element i szczepiamy. Nie, zróbmy to inaczej. Sami zobaczcie. Tu mam dwie takie. Tak, tak. Bierzemy taką część i dajemy tu. Potem doczepiamy trzy rączki. Kolor dowolny. Już to wszystkim mówię. Takie coś. Potem dajemy taki uchwycik. Wiecie, chyba tego nie zobaczycie. O. Ja zawsze się staram o warunki z pracy. Dobra. Potem bierzemy dwie takie. Potem, jak mamy taki jeden biały, dajemy tu. Jak mamy taki, no tego, dajemy tak. I teraz, jak mamy tutaj tak, i tutaj doczepiamy. Doczepiamy tak, o. Potem doczepiamy, no. Potem doczepiamy dwie rączki, żeby było takie coś. To teraz zrobimy jego głowę. Bierzemy tak. Ostatnie już rączki, trzy sztuki. Doczepiamy, żeby było takie coś.
Teraz niby jego ogólne oczy. Bierzemy taką część. Jak mieliśmy dwie antenki, teraz robimy, żeby było takie coś. Oj. Potem to doczepiamy tak. Poczekaj chwilę. Potem, no już druga część, już prawie Droididaka zrobiona. Że jak jeszcze mamy takie coś, doczepiamy ist. I teraz, jak na filmie się tak składa, ojejku, Droidakę rozcięło. Tylko żeby jej zadek nie, tylko żeby tej Droididaki zadek oleju nie popuścił. Ejciu. Tylko żeby zadek tego nie popuścił oleju. Jego zadek. To go składamy tak. Tutaj trzy nóżki. Potem to tu tak. Potem to tu. To tu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Adam. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku LEGO Star Wars.